Expressivo, twój osobisty lektor, to program komputerowy czytający ludzkim głosem. Zobacz, jak możesz go użyć. Czytaj książki słuchając. Nawet podczas joggingu. Teraz na lekturę zawsze znajdziesz czas. Ucz się tam, gdzie chcesz, i wtedy, kiedy masz ochotę. Z Expressivo możesz uczyć się nawet na łące. Ucz się języków. Expressivo mówi w języku angielskim lepiej niż niejeden nauczyciel. Słuchaj czytanych na bieżąco e-maili lub zabierz je ze sobą i posłuchaj, na przykład w czasie drogi do pracy. Bądź na bieżąco z nadchodzącymi wiadomościami z internetu, kanałami RSS. Dzięki Expressivo stworzysz twoje prywatne radio. Oglądaj filmy, nie trać czasu na napisy. Expressivo czyta napisy w filmach jak prawdziwy lektor. Expressivo, wszędzie tam, gdzie ty.